Tak, jadę sobie z pracy, patrzę, tu jakiś taki wynalazek ciekawy stoi. Taki samochód, chyba samochód reklama, nie? Mi się wydaje, że to nie jest jakiś konkretny model, ale może się teraz ośmieszam i się okaże, że jest. Się nie znam. No, może tak być. Ja bardziej mi wygląda na jakąś replikę, czy jak to mówi legenda polskiego YouTube'a, repliczkę. Kurczę, co to jest za... Nie chcę wam nagrać numerów rejestracyjnych, a na przedniej szybie jest naklejka Dekry. <laughs> Więc nie mogę wam tak pokazać. O, tu się coś reklamuje z tyłu. Jakiś tuś. O, tu zaś z tyłu jest rejestracja, to też wam ją wytnę. W sensie po prostu ominę ją. <laughs> Nie będę się bawił w blurowanie. No, taka przyczepka, kurczę. Ciekawe to jest bardzo. O, tutaj jak w tych starych samochodach ten koło z boku. Nie, no to jest jakiś taki jakby model na wzór, nie? Tak, no to patrzę, a kurczę, jaka gajga tam wystaje. No, nie wiem. Ciekawe, ciekawe. Jeśli miało to spełniać rolę reklamy, no to skutecznie, no, moją uwagę przykuło. No nic. To na tyle.